Wiecie co? Mam dzisiaj ochotę zrobić specjalnie dla was taki szybki, trochę vlogowy, nie znam się na tym, to co czasem ludzie robią codziennie na YouTube'a wrzucając, czyli spontaniczną rzecz, ponieważ przyszło do mnie kilka paczek, w tym między innymi takie coś. I pomyślałem sobie, a może ja je otworzę z wami, ponieważ mam ze sobą tyle paczuszek, to są trochę rzeczy zaległe, one tak leżały, leżały, pomyślałem, a może nie będę otwierał i naprawdę poczekam na was i pokażę jeszcze jednego popa. O, nic nie pokażę. Więc chodźcie, otworzę wam, powiem wam, co tutaj jest. Tutaj będzie też coś z Funko. Zatem przekonajmy się, pootwierajmy i pogadajmy troszeczkę o figurkach, zabawkach i wszystkich innych pierdółkach. Oczywiście chyba powinienem zacząć od tego wielkiego, co jest tutaj, ale wiecie co, niech to sobie tu będzie. A zaczniemy od czegoś mniejszego. Ja szczerze nie pamiętam, co jest gdzie. Zaczniemy od tego, od tej paczuszki. Nie mam mojego super nożyka dzisiaj, więc mam zwykły nóż z Ikei. Więc dzisiejszy odcinek sponsoruje Ikea. To jest chyba Ikea, nie? Więc mamy pierwszą paczkę i pierwsza paczka ma w sobie filmy. I muszę przyznać, że tutaj, wiecie, ja pewne rzeczy uzupełniam sobie. I mam rzeczy zaległe, mam nadzieję, że... O, i to jest moja zaległa rzecz. Nie miałem w trylogii Toy Story wydanej na Blu-ray, miałem tylko część czwartą i miałem na DVD część pierwszą. DVD już dawno zniknęło i teraz mam sobie, uzupełniam i mam wszystkie cztery kochane części, więc idealnie to jest, żeby sobie znowu zacząć dyskusję, która część jest najlepsza. Oczywiście czwarta, ale gdzieś tam schowana z tyłu jest część czwarta. Będą sobie razem leżeć. Nie wiem, czy będą w tym pudełku. Nie jest zbyt ładne, muszę przyznać. Nie wiem, czy po prostu sobie nie będą, bo to nie jest specjalne wydanie. Czasem są wydawane takie cudaczki specjalnie, ale to jest... Reklamki tutaj są, to jest swoją drogą używka kupiona gdzieś na Amazonie, więc kosztowało mnie to chyba 7 albo 8 euro, jeżeli dobrze kojarzę. Zatem czy warto wydać 8 euro na kolejne filmy? Swoją drogą sprawdzę, bo już miałem takie przypadki, że otwieram, a tam w środku płyty nie ma. Amazon cudownie mi zwracał hajs, co prawda, ale wiecie, wszystko się zgadza. O, patrzcie, mam dwie płyty, haha. To są jakieś, czemu są dwie płyty? A, nie, nie wiem. No idea. Pewnie jest cały dodatek. Ciekawe. Jakieś pewnie dodatkowe rzeczy są, to mogę wyrzucić. Ale powiem wam, że to jest takie moje małe... Wydaje mi się, że to jest to, co mnie najbardziej ostatnio uzależnia, ponieważ właśnie wyszukuję i patrzę, czy znajdę wydanie animacji jakiejś, którą pamiętam z lat 80., 70., 90., na przykład na wydanie Blu-ray i obejrzę sobie jeszcze raz i na przykład się popłaczę, zobaczę dodatki i tak dalej. Ostatnio na przykład oglądałem dodatki dotyczące Lilo i Stitch i tak, o kurde, i wiecie, To jest takie troszeczkę, trochę chore, bo niektórzy mówią, Blu-raye już umierają. Może to i prawda. Z drugiej strony mam ochotę czasem tak po prostu znaleźć na przykład ostatni jednorożec, była taka bajeczka. Albo jakąś inną, przypomnę sobie jakąś scenę tylko i nagle, o fuck. Na przykład bardzo bym chciał dostać w moje ręce pierwszą bajkę My Little Pony, ale po polsku. Ona chyba nigdy nie wyszła poza VHS-em. Ja ją kiedyś miałem na VHS-ie nagraną skądś tam, taką wiecie, że masakrowaną. Jeżeli ktoś by znalazł mi tą pierwszą wersję po polsku i chciał mi ją wysłać, ja bardzo wam dziękuję od razu. Chciałem powiedzieć, bardzo was proszę. Bardzo wam dziękuję, bardzo was proszę, ponieważ to jest coś, co w moim serduchu jest i chciałem zrobić o tym odcinek cały analizujący tą bajkę, bo w ogóle bardzo bym chciał wrócić do tych pierwszych dubbingów, koniec lat 80., początek 90. i tego typu bajki wam pokazywać. Tyle, że w cholerę ciężko jest znaleźć jakiekolwiek wersje legalne, a nie na przykład na YouTubie jakąś tam albo fan dubbing i tak dalej. Jak ktoś coś ma, jeżeli chcecie, komentujcie, piszcie do mnie na Instagramie, na Facebooku, gdziekolwiek. Tutaj macie, naprawdę, jeżeli znajdzie się jakiś dobry darczyńca, ja z miłą chęcią zrobię z tego odcinek jakiejś mega starej animacji, przeanalizuję, zrobimy najgorsze animacje albo najlepsze animacje. Ale mamy następne paczki, które tu są i zastanawiam się, która pierwsza, bo jedna z nich będzie szokująca, ale zaczniemy od tego. I to będzie dla was, którzy kochają pudełka. Prawdopodobnie, nie jestem pewny, ale otwieramy. Użyjemy sobie noża. Dobrze zapakowane. O Jezus, gieli! To jest ten jeden moment, kiedy będziecie mogli się ze mnie śmiać. I kiedy ja będę mógł... O ja pierdolę. A to jest jedyna seria zabawek, które obecnie nie wyciągam z pudełek. Nie dlatego, że chcę je mieć zawsze w pudełkach. Nie dlatego, że są więcej warte w pudełkach, bo nie są. Tylko dlatego, że kocham Batman The Animated Series. Mam... Nie powiem, że wszystkie, bo nie mam wszystkich. Większość tego, co wyszło z tej serii, mam gdzieś już. Najczęściej polowałem jakieś tanie, a tutaj patrzcie sobie. Patrzcie, tu zniszczone. Tutaj połamane. Tutaj też. Ach. Zastanawiam się, czy tego nie zwrócę. Bo troszeczkę jestem załamany. Mimo tego, że długoterminowo ja i tak zamierzam to otworzyć. O, patrzcie, tutaj jest nawet tak. Aaaa. Bardzo jestem załamany, ale to są figurki, które kocham. To była jedna z moich pierwszych miłości. Jest taki ogromny Batmobil, który ma chyba z 50 cm i jest Batwing, który ma 60 cm i chyba 80 szerokości. To są najpiękniejsze rzeczy na świecie. Tak piękne, że one wciąż wychodzą i wciąż są nowe. Na przykład Batman Adventures Continues i to są nowe wersje, nowe zabawki, na przykład inspirowane tym, czyli Red Hood, albo rzeczy, które się nie wydarzyły w tym świecie w tych kilku sezonach.
Jezus Maria, jak jestem... Nie chcę tego otwierać teraz, bo muszę zrobić... To już, że teraz to nagrałem, to jedno, ale ja coś czuję, że trzeba będzie ponarzekać i trzeba będzie zgłosić reklamację do Amazonu, bo tak niestety się kończy ryzyko. Jak widzicie, tu nic się nie połamało. Niby płyta, wystarczyło mocniej zepchnąć, a tutaj jest w stanie beznadziejnym, ale to jest moja ukochana seria. Żeby nie było, że nie otwieram, czekajcie. Ja mam z tej serii otwarte już. <laughs> O Jezu, mam doktora Freeza, tylko że niestety łepek mu się nie trzymał, bo ma tutaj oczywiście nałożony hełmik. No i mam oczywiście Jokera. To jest ta sama seria. Kupiłem je, mimo tego, że Mr. Freeza pewnie będę miał drugiego jeszcze, ale ten był bardziej jako takie porównanie, skalowanie i tak dalej. Więc to są moje dwie wersje tych samych właśnie figureczek z tej serii. A myślałem sobie, że Poison Ivy pięknie będzie leżeć sobie koło innych dziewczyn, koło przepięknych figurek z tej serii, ale najwyraźniej także mnie spotyka cierpienie. Dla was wszystkich, którzy uwielbiają, jak ja cierpię, to macie teraz okazję pośmiać się ze mnie. Ale może tutaj będzie lepiej. I tutaj jest coś, co mam nadzieję, że będzie fajne. O, patrzcie, od razu lepsze zapakowanie. W jednej pudełku z folii, druga folia. Oczekiwanie, jak zamawiasz coś za granicą, oczekiwanie, że oni to się zajebiście ci zapakują, to jest fajna rzecz, ale nadzieja matką głupich. I uwaga, uwaga. Tam, da, da, da. Możecie zgadywać teraz, róbcie zakłady, róbcie zakłady. I uwaga, uwaga. <laughs> To jest Transformers The Movie, klasyczna animacja, moja ukochana, 1986 rok. I mieliśmy w pewnym momencie takie rybopotwory, które zjadły prawie Hot Roda. I był taki trybunał, który jeszcze go skazał i w ogóle. I to jest właśnie nowa wersja, gdzie one są przecudowne. Z tej serii wyszło oczywiście ich więcej, ale to jest nowiutka rzecz. I on jak najbardziej zasługuje na to, żeby go otworzyć, żeby go wam pokazać. Ci, którzy czekają na popa, spokojnie, jeszcze chwileczka, jeszcze chwileczka, będziecie mieli dłuższy odcinek. Otwieramy oczywiście. Jest sobie tutaj pięknie. Pięknie się prezentuje, to jest cudowna rzecz, trzeba poprzecinać mu, bo jest chłopak. Chłopak pełen ograniczeń, a trzeba mu te ograniczenia zabrać. Ci, którzy boją się teraz dźwięków, przepraszam was najmocniej. Ale chciałem nagrać taki po prostu vlożek, jak to się ładnie mówi. O, i tu jeszcze jeden został. Maluszek, no nie? Maluszek. Tutaj ma pyszczek swoją drogą, bo to tak będzie się zmieniać potem. Ma jeszcze ogon doczepiany.
Uda mi się, uda mi się, udało się. Chyba niczego nie złamałem i ma włócznie, to możemy wyrzucić. Bo się bałagan robi. Ale jest ta główeczka tutaj, którą mogę podnieść, jak widzę, mogę jakoś tak. Będę się tego jeszcze uczył, bo wiecie, co jest najśmieszniejsze, że ja mogę sobie żartować, ale tak naprawdę wcześniej czy później ja i tak muszę przeczytać instrukcję, jak to <laughs> trzeba złożyć. Ta instrukcja gdzieś tu jest, albo zobaczyć na YouTubie tutorial, bo to wcale nie jest takie łatwe, wbrew temu, co się wydaje. Tutaj to jest niby 16 kroków tylko, ale mówię wam, nie ma lekko, nie ma lekko. Teraz czekam na jakieś kolejne jeszcze fajne rzeczy. Tu widzę, że tu można coś złożyć. Ciach, nie wiem, czy to coś da. Jest piękny. <laughs> Ja wrzucę zdjęcie na Instagrama, jak już go złożę. Na razie go nie składam jeszcze, bo chciałem wam tylko pokazać, że przyszedł. Na razie się tak prezentuje troszeczkę dziwnie, ale też dlatego, bo ogonka nie ma. Ten ogonek pewnie gdzieś trzeba przyczepić. Tu może. Uj wie. Dajcie mi chwilę, ja tu coś wymyślę. Coś wymyślę, ale jest. I teraz to. Na to czekaliście pewnie, bo myślicie, o Jezu, jak takie duże. Obiecałem, że tu będzie coś z Funko i swoją drogą przyszły mi dwie rzeczy. To jest druga. Kto z was kocha Teen Titans Go, to ja mam wreszcie swoją dziewczynę. To jest oczywiście Jinx. Jinx Teen Titans Go. Nie widziałem jej nigdy na żadnej jakiejś aukcji i tak dalej. Wreszcie ją mam. Mam już oczywiście... Mam oczywiście cyborga, więc teraz mam moją kochaną parę i na przykład mogę siąść wieczorem tak. <laughs> Jestem zadowolony. Przepięknie się prezentuje i teraz zobaczmy, co jest tutaj. Nożem to dajmy tak o. Uhohoho. To potrzebuję troszeczkę podnieść się. Okej. Rozdziabujemy. Możecie zgadywać oczywiście. Bracie, ja nie mam pojęcia, jaki tytuł będzie miał filmik, więc może w tytule już to zdradzam. Na razie nagrywam to tak mega na spontanie, więc wiecie. Nic nie widać. Jezus Maria. <laughs> Koniec hałasów? Koniec? Dobrze. I teraz uwaga, uwaga, ja tutaj tak zrobię, żeby było fajnie. Tam, tam, tam. The Thing! Stwór z Funko 10 cali bydle. Piękne bydle 10-calowe. A, kto wie, ten kto oglądał mój materiał, tu gdzieś linczek znajdziecie do mojej kolekcji 10-calówek. Opla. Ja pierniczę. Główka na tym jest bubbleheadem. Jest piękny. Jest naprawdę, jest żłobiony. Nie wiem, czy widzicie, ale to naprawdę jest wyżłobiony porządnie. Ma majtochy swoje, jest brudny ten kamień w niektórych miejscach. A, minka cudowna. Piękne cholerstwo, naprawdę.
Porównajcie do zwykłego popa. No to jest... To tego się porównać nie da, zdecydowanie, ale jest cudowny. Jakbym go sobie gdzieś tutaj ustawił. O, tylko ale patrz tę stronę. On tak ma. Jeżeli jest jakiś minus, to to, że ta główka jest rzeczywiście delikatna. Nie mam miejsca dla niego, jeżeli o to pytacie, ale takie życie. I znowu porównajmy go do zwykłej figureczki z Batmana, jak widzicie, a teraz porównajmy go do Transformera zwykłego. Jak widzicie, nie da się wygrać z 10-calówkami. To są najlepsze, najlepsze bajochy i najlepsze zabawochy, action figures. Jeżeli ktoś mi chce wytłumaczyć teraz, dlaczego ma taką cudowną, piękną figurkę trzymać w pudełku i powiedzieć, tak jest ładniej, zapraszam, argumentujcie, wiecie, że nie macie racji. Nie od tego są figurki, szczególnie takie, które są naprawdę tak pięknie wyżłobione, żeby one stały za pudełkiem. Ej, widziałeś moją pudełkę z folii? Widziałeś moje zabawki z folii? Nie, nie widziałem twoich zabawek z folii. Jak chcę zobaczyć jakąś twoją kolekcję, no to ją dotykam i tyle. Ale to jest właśnie, to są moje zakupy z jakiegoś ostatniego czasu, które przyszły, pomyślałem, chciałem się nimi z wami podzielić, zatem dzielę się. Spontaniczny materiał, spociłem się w ogóle, bo nagrywam nie wiem czemu w bluzie, ale po prostu wróciłem z pracy i pierwsze co to powiedziałem, okej, siadam, nagrywam, montuję, żeby wam jak najszybciej to wrzucić. Naprawdę, nie zdążyłem jeszcze kulona nakarmić, <laughs> kulon tutaj jęczy mi, nie zdążyłem wypakować całego plecaka z pracy, tylko po prostu od razu do was. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Przypominam, jeżeli macie ochotę wysłać mi, a ja z miłą chęcią przyjmę, albo macie dostęp do starych jakichś wydań, starych animacji z polskim dubbingiem, błagam, jeżeli macie jakieś tego typu figurki z tej serii, ja co prawda może i większość mam, ale jeżeli macie na przykład Poison Ivy niezniszczoną pudełeczką, ja także z miłą chęcią przyjmę wasze dary. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za obejrzenie, czekajcie na Instagramie na zdjęcia tego potworaka, na zdjęcia pewnie też Thinga naszego stwora i my widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie, trzymajcie się, bawcie się, nie bójcie się swoich hobby, nawet jeżeli to hobby jest wielką 10-calową figurką.